Siema, jestem KaJot, witam was w kolejnym odcinku Podróbek Granny. Dzisiaj Evil Officer. Kilku z was mi proponowało tę grę, a jako to jest seria, w której to po części słucham się was co nagrać, no to zgodziłem się, żeby to właśnie nagrać. No i zobaczymy, o co chodzi. Z nazwy gry wynika to, że będzie nas gonił jakiś zły oficer. No i zobaczymy. Nie wiem, czy będzie do mnie z Glocka strzelał, czy będzie mnie bił pałką policyjną. Albo papierami z urzędu. Yy... Okej, coś tam było, żeby nie grać na ekstremie, żeby nie tryhardować tak zwanie. Yy... No i dobra, budzimy się gdzieś na podłodze. Myślałem, że fajniej będzie. Okej, czy ta gra toczy się na komisariacie? Może? Tak cela? Chociaż pusta ta cela, no nie wiem. Co, z buta wychodzimy? Aha, po prostu nas nie zamknął. No, widzicie, pusty łeb ma ten oficer. Dobra, głodny jestem. Co dzisiaj na obiad? Czekajcie, a mogę tu wejść? Się zamknąć? Mogę wejść do lodówki. Co jest w ogóle grane, ej? To ja już kończę ten odcinek, nie? Zostałem spełniony. Dobra, nie. No może jak zginę, to będę miał jakąś cutscenkę, że mnie w lodówce mrozi. Chyba że tu prądu nie ma. Jest dźwięk, jak chodzę chyba. Tak. Ja i tak gram cicho, więc raczej nic nie słyszę, plus jeszcze gadam, to tym bardziej. Okej, to chyba tylko teksturka. Łazienka. Mhm. Spoko. Tego nie otworzę? Serio? A kran? Nie, woda nie wyleci. A szkoda, do wanny też się nie położę. No to wychodzimy, tutaj pusto, jo. Tam pójdziemy zaraz. Jest i oficer, dobra. Jesteśmy tutaj. Nie wiem, gdzie mam uciekać. Jest. Chodź, chodź, dobra. Jaka muzyczka. Powinien być spokój. Został porobiony przeze mnie. Mogę tu wejść? Nie, a myślałem, że się schowam. Okej, tu mamy... Oj, oj, oj. Dobra, nie, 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 ja się tu chowam.
On słyszał te krzesło, czy nie? Dobra, jolo tam. Mamy wkrętak. A po co nam wkrętak? Łóżko, hide. Mhm. Czyli mamy kryjówkę. Tego nie otworzę. Jest, okej. Ten dźwięk jest taki, jak on nas widzi. <laughs> Przed mordą mu zamknąłem. Tu jest jakieś wejście. Dawaj, dawaj. Emocje, jak na grzybach normalnie. Okej, myślałem, że za mną tu wejdzie. Chwila, bo właśnie coś tu było. No to chyba latarka tylko w ziemię wbita, a ja myślałem, że to jakiś teleskop czy coś. Że możemy na coś spojrzeć. Ale chyba nie, ale dobra, mamy jakieś wejście. Co to było napisane? O, niebezpieczeństwo. Skorpion! Co jest? Halo! Ja się nie... Spodziewałem się wszystkiego, ale... Skorpion? Co jest? Poza tym jak ja jeszcze żyję? Przecież on mi jad pewnie wstrzyknął jakiś. To nie jest pewnie dzień drugi, to jest dwie godziny później. To jest niemożliwe, że ja po skorpi... Dobra, nieważne, to jest podróbka Granny, zapomniałem. Przecież w Granny nas jakia, jakaś przerośnięta czarna wdowa goniła. Jak nas ugryzła, to nic nie było nam. Mm, no więc tutaj ten skorpion chyba podobnie działa. Albo po prostu jadu nie miał. Inspektor pracy? Wyjście. Okej, tutaj to zabudowanie tych schodów to normalnie przypomina mi moje budowle z Minecrafta. Heli handle. Ale do czego te heli handle? Do helikoptera? Szubienica. Tutaj będę martwy? A jak go tutaj poświęcimy? W sensie zabijemy? A, nie możemy. A szkoda. O kurczę. Widzę, że nekromanta tutaj jest normalnie, nie? Co to jest za klucz? Bookshelf. Co jest? Halo? Nie. Łopata, dawaj mi łopatę. Będę Mortisem. No dobra, chyba nie.
Dobra, uciekamy. Yy, a tutaj co jest? A, tu jest to zejście na dół. Skorzystam. A nie, tu jest skorpion, <laughs> dobra, nieważne. Myślałem, że to będzie ten tunel. Co ja mam zrobić z tym skorpionem? Jakbym wiedział w realu, że tam jest skorpion, to ja bym łopatą go, nie wiem, zaczął napieprzać. Czy coś. Albo po prostu nie dałbym się ugryźć, tylko bym kopnął go do wody tam. Chyba że tam wody nie ma, a ja mam downa, bo mi się przywidziało. No, to też jest możliwe. Yy, górę obadaliśmy? Nie chyba, bo mnie gonić zaczął. Tu wbije? Wbije czy nie? Wbije. Gdzie tu mamy przejście jakieś? Co jest? Okej, sobie poszedł. No, nagle Spidermana mi zrobi, z góry zeskoczy, jo? Chyba nie. Dobra, idzie. Spokojnie. Ma łeb jak ziemniak ten chłop trochę. Hide. Weźmy pod łóżko. Unhide. Dobra. Pusto. Lecimy do góry. Co to za... Aha, to... Widzę, że podróbka Granny Chapter dwa tu nawet jest. Mm, Okej, trzeba kluczyka do tego. Tylko że tutaj rozumiem to, czemu to jest helikopter. To znajdujemy się najprawdopodobniej, najprawdopodobniej na jakimś komisariacie, ale... I tam mogłyby być helikoptery, ale nie, że babcia ma swój dom i... I potrzebuję siekiery, żeby to zepsuć. Siekiery? Ja to bym kolanem zepsuł, ej. O nie. Co to jest? Tiger jakiś? Tiger Bonzo z niego? Rycz jak tiger jakiś. Dobra, tygrys, jesteśmy w Polsce. Nieważne. Yy, no i wracając do tematu. To w Granny Chapter dwa to jest no, takie żenujące, że tam jest helikopter bojowy armii amerykańskiej na dachu. No to tak tutaj to jest w miarę wyrozumiałe. Bo... Aha, mamy dwa zejścia, jo? Tu jest to w miarę wyrozumiałe, ponieważ no to jest komisariat policji, jak wspominałem. Co to? Aha, bookshelf key. A to ja go gdzieś miałem. Chwila, bo się zgubiłem. Okej. Mhm. Dobra, jak wyjść na dwór? Stąd. Tędy chyba. Oki. Co to? Drzwi jakieś. Ciekawe, ciekawi mnie, czy mnie powiesi, czy pogrzebie mnie żywcem, bo tam dół jakiś był wykopany.
Mhm, dobra, tutaj się czołgamy. Albo na kucaka, no nie wiem. Troszkę mogliby poprawić tego policjanta, bo naprawdę ma głowę jak ziemniak. Kurczę, co ja mam zrobić z tym skorpionem? Weźmy tę łopatę. Gdzie była łopata? Halo, halo, tutaj chyba. Shovel jeden. One są podpisane nawet numerycznie? Okej, to chyba mój poprzednik jakiś. A drop, myślałem, że to będzie hide. Mhm, tutaj nie. Tutaj beczki, to, to chyba nie. Ja mu walnę z tej łopaty, nie? A jak chodzi sobie. Tam jest jakaś woda. Kanały jakieś. Tam jest paliwo. Walnij go z tej łopaty. No, no prawie, mordo, prawie. Łopata już leciała w jego kierunku, no ale no nie pykło. The last day. Okej, ja mu się już dam zabić. Tutaj wszystko chyba obadałem. Gra taka średnia, bym powiedział. Jak wam się podoba, to grajcie. Jak wam się nie podoba, to nie grajcie. Mi się nie podoba, szczerze mówiąc. Inspektor. Dobra, gdzie jesteś, inspektor? O, złap mnie. Budusz. No i zobaczymy, jak mnie wykończy. Eee, nie. Nie chcę powrócić. Co, do góry nogami wiszę? Myślę, on ma chyba mnie na łańcuchu. Na helikopterze, ta? Czy co? Co, on wyląduje i mnie zmiażdży? No, po prostu mnie puścił i spadłem. Mhm, fajnie. Dobra, no to dzięki za obejrzenie, to był Evil Officer. Jeśli macie jakieś propozycje, to piszcie. No i to tyle. Dzięki za obejrzenie. Pa, pa.